Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj zabieram was na tatuaż. Już piąty. Piotrek, nie wierć tam! Tak swoją drogą to zrobiliśmy małe przemeblowanie i e, nie mamy już sypialni, tylko jedną taką wspólną przestrzeń relaksacyjną z kanapą i e, łóżkiem tam. Studio jest tam, a drugiego pomieszczenia na razie wam nie pokażę, bo Piotrek wierci na golasa. I'm not joking. Ubierz się, bo nie mogę pokazać. <laughs> No tak jest. Ogólnie powiem wam, że ten krok z przemianą mieszkania teraz bardziej już w biuro niż mieszkanie. No zobaczymy w ogóle, jak nam się będzie to, jak nam się będzie żyło, ale powiem wam, że całkiem ciekawie było dzisiaj, bo mieliśmy pierwszą noc właśnie w takim tutaj setupie. Może to nawet i lepiej, bo teraz mamy dwa pokoje typowo tak tylko z pracą i jeden pokój tylko do relaksacji, spania i w ogóle. Bo w sumie tak jak tu był jakby salon z biurkiem, bo tu montowaliśmy wcześniej, no to ciężko było odpoczywać nawet na kanapie, plus zawsze tu był syf, bo zawsze coś tu stało, albo były jakieś e, papiury czy coś, tak więc była to spontaniczna decyzja, którą podjęliśmy wczoraj w Ikei. Chociaż pojechaliśmy po kartony, ale stwierdziliśmy, że zrobimy przemeblowanie. I chyba stwierdziliśmy, że zrobimy to przemeblowanie nad wegańskimi klopsikami, tak więc słuchajcie, nigdy nie wiadomo, kiedy wam przyjdzie jakaś fantastyczna myśl do głowy. E, zbieram się, bo zaraz mi pewnie ucieknie autobus i się spóźnię. Lusia, może ty jeszcze chcesz coś dodać? Jak ci się podoba? Lusia się zawstydziła. Okej. Okej, słuchajcie, nie mówiłam wam jeszcze, co to będzie za tatuaż, bo... No w sumie w ogóle wam nie mówiłam nigdzie, że idę na ten tatuaż teraz. Planuję mieć tu z tyłu za... jakby nad łokciem, ale z tyłu, tak tu, takie serce. I z tego serca będą wychodzić kwiatki i będą kolorowe. Idę do Ewy. Mam nadzieję, że nie będzie miała nic przeciwko, żeby nagrywać vloga w trakcie sesji. I jakby co, to Ewa to jest ta dziewczyna, co robiła Piotrowi na ręce tutaj tego tam wieloryba. Chyba to nie jest wieloryb. Czy autobus mi uciekł właśnie? Dobra, ogólnie powinno być wszystko git. Okej, dojechałam do centrum, idę jeszcze na szybko do Żabki. Okej, prowiant zrobiony, ale powiem wam ogólnie, że mega smutno się chodzi, bo, bo jestem w centrum, tam obok zaraz jest e, Stary Rynek i po pandemii jest tu tak pusto, większość tych lokali jest e, albo widać, że nic tam nie ma, albo że jest coś nowego. Przed pandemią to byliśmy tutaj no średnio tak z trzy razy w tygodniu, e, jak nie częściej, a teraz bardzo rzadko tu przyjeżdżamy. Jakoś tak nam się nie chce, już nam to, wiecie, byliśmy tak do tego przyzwyczajeni, zawsze się tutaj jeździło.
A teraz w ogóle mało gdziekolwiek wychodzimy, raczej zmieniliśmy się w takie domowe leniuchy. Zaraz wam pokażę, gdzie jest studio. To jest na Dominikańskiej w Poznaniu. Byłam kiedyś w tym klasztorze dominikańskim na imprezie i była to gruba impreza. Moje kumpele <laughs> ze studiów potwierdzą. No, poszalałam wtedy i miałam to wypominane później przez dwa lata studiów. No, ale czasem się tak zdarza. O, patrzcie, to jest w ogóle ten klasztor. I w tym była normalnie impreza, tam dalej się wchodziło. No śmiesznie było. Jedna w ogóle z fajniejszych imprez takich na studiach. Dobra, a studio jest zaraz tutaj. A tu. O, nie w tę stronę. Siema. Mogę nagrywać tu u was?
No tak średnio bym powiedział.
Się będzie... No?
Tak, tak, do mnie, do mnie.
<laughs> Nie, tak z ulicy przyszłam was ponagrywać, tak co tam.
Tak, oczywiście możesz nagrywać. Chyba nie mamy drobnych. Chyba że pójdę później rozmienić i wtedy wrzucę.
Hejka, ta pani będzie mi robić tatuaż, jest super, polecam.
Hejka. Jeszcze nie wiesz, bo jeszcze nie robiliśmy tatuaż.
No u mnie nie, ale Piotrek ma i wygląda zajebiście.
No dobra. Dobra, to się liczy.
<laughs> Nie musisz.
Udawać, że...
Wow.
Hmm.
Dobra, dobra, wszystko wiem.
I to wszystkie są już zrobione.
Naprawdę? Wygląda cudownie.
Tu trafiają tylko te, które już zrobiliśmy.
Wow.
Ale też nie wszystkie trafiają. Jakby nie każdy projekt tutaj trafia.
Cześć.
Większość.
I tak robi wrażenie niesamowite. Jesus, macie to tak fajnie, że najchętniej to bym tu zamieszkała.
Super, to bardzo.
Przepięknie. Nie wiem, jak to robicie, że tak potraficie to narysować, a potem jeszcze to zrobicie na skórze, ale nie muszę tego wiedzieć.
Najważniejsze, najważniejsze, że masz i, i nie muszę tłumaczyć <laughs> bardzo szczegółowo.
<laughs> Nie, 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 nie trzeba.
Bo...
Nigdy się nie mogę nadziwić, ile to jest przygotowań do jednego tatuażu. W sumie nieważne, czy duży, czy mały.
Tak. Zawsze to samo.
<laughs>
Czasem przygotowanie trwa dwie godziny, a tatuowanie dziesięć.
Nie już nosi ogólnie. Ale chyba zrobiłabym ten mniejszy.
Proszę?
Chyba ten mniejszy bym zrobiła.
Spoko, bo ten jest centymetr mniejszy od tego, a ten jeszcze mniejszy.
No.
Także możemy ten spróbować. Nie ma problemu.
Dobra.
Bo muszę nastać kolana, żeby podwijać. <laughs> Tadam! Chyba ładnie.
Jest idealnie na środku. Pięknie.
Tak, i też e, odnośnie łokcia też spoko.
Tak. No.
Niżej już nie, nie, na pewno nie będzie dobrze. Wyżej też bez sensu robić, bo tak byś mogła sobie tutaj, wiecie, coś zrobić kiedyś.
Mhm.
No, dziesięć minut tak czekam.
Dobra. Jej. Słuchajcie, leżę twarzą w kozetce i make-up nie przeżył.
Chyba się podoba, będzie ładnie wyglądało. Bardzo ładnie.
Mała przerwa.
To co, lecimy dalej?
Pewnie.
Dobra. Okej. Jutro wieczorem sobie ściągniesz tą folię. No i już tak jak wcześniej, nie? Przemyjesz sobie jakimś delikatnym mydłem.
Okej, ile dziarałyśmy w sumie? Mi to szybko zleciało. Myślisz, że to były dwie godziny? Z szesnasta?
Tak, podejrzewam, że tak. Dwie godziny.
Ja się jaram.
Mm.
Twórca się jara. <laughs>
Bardzo.
Bardzo profesjonalne pokazanie.
To najważniejsze, że każda strona jest zadowolona.
Tak, teraz robimy fotki, bo zawsze trzeba zrobić fotki. I później zakleimy. A w ogóle oglądałam sobie w trakcie bajkę. E, jak to było? Droga do Eldorado. To takie flashbacki z dzieciństwa, bo to była jedna z moich ulubionych bajek. I prawie całą zdążyliśmy obejrzeć. Gdyby od początku sesji leciała, to bym obejrzała całą, bo to już jest końcówka. Miałam ją na kasecie w ogóle. W ogóle tego jeszcze wam nie pokazywałam, jak dziarałyśmy to. Akurat sobie mogłam patrzeć, jest taki słodki. Cute na maksa. Tu też w ogóle są prace. Cute. No i ja jeszcze raz. Niesamowite jest to, jak tu jest dużo detali i to wygląda w ogóle, jakby to było jakieś zdjęcie. No i totalnie naszkicowane tak ołówkiem i naklejone. To co, robimy foty?
Mhm.
Jej. Okej, ja już jestem po. Mam jeszcze grafikę, którą chciałam kupić, a dostałam w prezencie, tak więc jaram się na maksa. Ktoś mi teraz powie, gdzie mam iść na autobus. W ogóle muszę sobie założyć oksy, bo mi się połowa makijażu zmyła, jak leżałam ryjcem na tym łóżeczku, tak więc... Okej, jestem w domu. Eee, Piotrek, znaczy Piotrek już widział, bo wysłałam Piotrowi zdjęcia na bieżąco, ale chcesz zobaczyć e, na żywo?
No. Ja już jestem tak głodny.
A nie jadłeś nic?
Nie.
Ale jakaś muzyka by się przydała.
To dodamy we vlogu Lusia. Ogólnie powiem wam, że właśnie to była moja największa i najdłuższa dziara, bo ja szczerze myślałam, że zrobię go mniejszego dużo. Ale potem jak zobaczyłam, to stwierdziłam, dobra, bolało mnie trochę.
Wow.
Ale tak szczerze. Podoba ci się?
Zajebisty. Pokaż.
Mm-hmm.
No, czad. Lusia, nie wolno.
No tam liżę łokieć tylko. No.
Ale duży, ja myślałem, że będziesz chciała mniejszy w ogóle.
To był najmniejszy i tak, jaki mi pokazała. Ja chciałam, musi, chciałam taki, żeby jednak było widać e, wszystkie szczegóły, nie? No bo gdyby był już mniejszy, to miałby mniej tego wszystkiego.
No tak. No, ale fajnie.
A wygląda naprawdę...
Także mamy teraz dwie dziarki od Evy.
Piszcie, czy macie jakieś dziarki, e, czy chcielibyście sobie jakieś zrobić i gdzie i w ogóle. I jeśli obejrzeliście do końca, to piszcie dziarka w komentarzach.